Hej, witajcie, to jest Świat Owadów z Gurgiem i Demem.
Dzień dobry!
Kto jesteś?
Jestem Gurgi.
A ja jestem Dem. Naszym dzisiejszym posiłkiem jest... Co, co to jest?
Yy, to jest mieszanka owadów i tutaj mamy, nie wiem, jak się ten mały nazywał?
E, turkuć.
Ten turkuć.
To był turkuć.
Turkuć.
Jest, zawieramy tutaj turkucia.
Który to jest konik polny, który to jest ten?
E, konik polny, zdaje się, że to jest ten mniejszy, to znaczy to jest ten mniej zielony, a świerszcze to są te, których się boisz w nocy. I mamy jeszcze dwie larwy jakiegoś rodzaju.
Tak, no i pierwszy to larwa jedwabnika, a drugi to był... Hmm.
Sago. To się nazywało sago. I to jest, to pochodzi z jakiegoś żuka. I to jest po prostu po, podobno delicja gdzieś tam. Dużo informacji, więc one były gotowane najwyraźniej i potem wysuszone. A jedyną przyprawą, jaką dodali, to jest sól. I podobno są gotowe do spożycia. Okej.
Powąchaj.
Mm, no jakieś takie, jak trochę właśnie jakieś suche żarcie dla psa. Czekaj, czekaj, weź to drugą ręką.
No.
O, czekaj.
Tak, o, z tej strony lepiej.
Okej, kręcę. O Jezus. O dobry Boże. Popro- poproszę ja też trochę.
Wow. Dobra.
Nie, coś poleciało na podłogę. Da, da, nie, starczy.
Okej, ucieczka, starszy, starszy, okej.
Jesus.
Masz więcej.
<laughs> Widzę na talerzu parę różnych tych i ciężko mi je zidentyfikować.
Podziękuj. No właśnie, czekaj, bo pomyślmy.
O Jezus, ten świerszcz jest taki wielki i ma oko.
Ja, jeszcze, jeszcze nie mam.
Może jeszcze pokażę. Nie masz?
A.
Ja mam chyba dwa, to mogę ci jednego oddać.
Dwa masz?
No weź sobie, weź sobie.
No ja tobie tak dość hojnie nasypałem. To, to się nie chwyta.
To się nie chwyta. Eee, jeszcze tutaj zobaczymy, pokażemy coś. Więc taki świerszcz wygląda... Aha, to pod światło nie ma. No coś tam widać. Od czego zaczniemy? To chyba nie jest...
No od, od tych zielonych może.
W sensie od tych larw?
No to są larwy. No, ale nie wyglądają jak na opakowaniu.
To są...
Nie było niczego zielonego na opakowaniu.
No właśnie, może, bo one są już pozrobione, one na opakowaniu są surowe.
No tak, to są żywe jeszcze.
Nie wiem, po co są surowe na opakowaniu. Jak już to dajesz nieżywą kurę, jak jesz kurczaka, nie? Nie dajesz zdjęcia prawdziwej kury, bo to jest to, to trochę obrzydliwe.
No tak, no.
Tylko dajesz zdjęcie kartunowej, uśmiechniętej kury. Gdybym zobaczył takiego zadowolonego, uśmiechniętego robaczka, to, to może by mi zjadł.
No tak.
Dobra.
Okej.
Mhm.
Jemy.
Hmm.
Na razie bez smaku. W środku widzę takie czarne coś jest. Ma taki...
Smaczne to to nie jest, jest mączne bardzo.
No bardzo mocne, tak czuć, czuć taki, nie wiem, tabletkowy posmak w sumie. Nie, nie, nie wiem jakby to określić, no. To chyba jest ta mączność.
Hmm. Tak, znaczy mączność właśnie taka jak, jak właśnie żarcie dla psa, bo możemy już tutaj powiedzieć, nie obaj jedliśmy chrupki dla psów, więc...
No tak, mam z tym doświadczenie, więc...
<laughs>
Ciekawe jakby smakowało, no, gdyby nie było suszone. Może jak kurczak chociaż, czy coś.
No, dobra, co my tu jeszcze mamy?
To te większe larwy może.
Co to?
Porównamy.
O Jezus, to jest to, to jest larwa. O Boże. Hmm.
O, tutaj jest trochę więcej konsystencji.
Przede wszystkim więcej smaku. Jest ciekawe.
Jest trochę miękki w środku tym razem.
Konsystencja przypomina mi trochę mięsko z yy, pieroga z mięsem, czy coś takiego.
Hmm. Tak, ja spróbuję od drugiej strony główka.
Hmm. No właśnie główka chyba była najlepsza, wiesz?
No teraz zjemy może te czarne. Co to jest?
Eee,
To właśnie bardziej jak osa wygląda niż świerszcz.
przypomina to, to samo co larwa, nie?
No dość podobne, chociaż ma mniej tego, no nie wiem.
To jest konik polny, to co zjedliśmy.
Lepszy niż ten, niż larwy. Turkuć to, tak?
Wygląda jakby było odrobinę puchaty, nie?
No turkuć wygląda jakby ten, no ma te kopaczki swoje, jak się przyjrzy.
No.
Bo kopie w ziemi, to się nazywa mole cricket, no.
No wszystko pachnie tak samo, smakuje tak samo, ma taki mączny ten. Ale przyjemnie chrupie.
No chrupanie fajnie brzmi.
Uszach. A wiesz, z czym mam problem? Że powiedzieli, że tu będzie sól. Nie czuję tej soli.
Hmm. No nie czuć jest.
Może gdyby je dosolić, one byłyby dobre. Przyniosę sól i spróbujemy.
Okej.
Dobra?
No, posól.
Każdy może sobie posolić ile chce.
Kosz jest pod zlewem.
Sól. Tak, ja myślę, że wezmę sobie po prostu taką, o, to, jest, to są te same palce, którymi robaków dotykałem. <laughs> Teraz myślę, że będę musiał sól, będę musiał sól wymienić.
Prawda. <laughs> Cokolwiek byś jadł. Dobra?
Tak, to, to jemy, to jest, to jest świerszcz, to jest ten duży.
To jest świerszcz, ten duży.
Dobra.
No sól trochę pomogła.
Mhm.
Nie tak.
Powiedzmy, ciemna sala kinowa. I masz, dostajesz paczuszkę czegoś, jakbym wkładał tam rękę i jadł, myślałbym, że jadłem popcorn.
No.
Jak jest z solą, to że jest ten aromat takiego suszonego mięsa, nie?
Nie jest to koszmarne, ja bym to powiedział, no to jest neutralne takie.
Mhm. Koszmarnie to to wygląda i tyle.
Koszmarnie to, to wygląda, nie jest żaden koszmar, ale nie jest znowu to coś specjalnie dobrego i ma trochę negatywnego posmaku, niestety.
To był świat owadów.
Z Gurgim Demem.
No, e, do zobaczenia.
Do zobaczenia, papa. Hej.